W jaki sposób ta sztuczna inteligencja wpływa na codzienną pracę? To w zasadzie nie zabiera ona nam pracy jako takiej, tylko ją usprawnia. Jesteśmy w stanie, czy dobry programista jest w stanie dobry kod napisać 2 razy szybciej, czy nawet 3 razy szybciej. Tak? Więc dzięki sztucznej inteligencji my zwiększyliśmy swoją efektywność i myślę, że generalnie cała branża IT podąża w tym kierunku i dalej będzie podążać, że ten rozwój związany ze sztuczną inteligencją będzie tylko przyspieszał tą pracę. Jesteśmy w stanie szybciej teoretycznie budować aplikacje niż to było 2 lata temu. Mamy gotowe narzędzia, które mogą tworzyć w zasadzie za nas, za programistę, czy sterowani przez programistę. Możemy tworzyć bardzo szybko prototypy aplikacji. Wyzwaniem nadal są integracje i ta część związana z serwerem, czy tą aplikacją, której nie widać w aplikacji, czyli coś, co się dzieje poza naszymi oczami, ale to też się będzie zmieniało, tak? To nadal te rozwiązania ze sztucznej inteligencji będą w tym pomagały. Duzi klienci, z którymi współpracujemy, ich świadomość jest znacznie większa, bo z reguły wraz z wymaganiami funkcjonalnymi do aplikacji są tak zwane wymagania bezpieczeństwa. Większe sukcesy odnoszą firmy, które właśnie zdecydowały się na pewną specjalizację. My także wyłoniliśmy takie 3 podstawowe specjalizacje branżowe, do których adresujemy nasze rozwiązania i mamy bardzo duże doświadczenia. Pierwszą z tych branż jest mobilność, rozumiana jako mobilność pasażerów. Bardzo dużo rozwiązań informatycznych zbudowaliśmy wokoło rozwiązań biletowych. Wdrożenie mieliśmy w Niemczech, w Polsce, Szwajcarii, we Włoszech, więc ta mobilność jest jednym z takich obszarów. Drugim obszarem jest re-commerce. Od początku działalności rozwijamy narzędzie, które wspiera zieloną ekonomię czy circular economy, o której dużo się mówi. Narzędzie, które pozwala firmom wyprzedawać sprzęt na rzecz pracowników. W ten sposób dajemy drugie życie temu sprzętowi. Mamy jeszcze nurt związany z energetyką. Dlatego właśnie się pojawiamy na Power Connect, gdzie poprzez rozwiązania sztucznej inteligencji właśnie budujemy narzędzia, między innymi, które pozwalają skutecznie przewidywać czy prognozować produkcję energii w farmach fotowoltaicznych. Na rynku już jesteśmy prawie 10 lat, więc testowaliśmy różnego rodzaju kampanie marketingowe, kampanie mailowe, reklamy. I w zasadzie dotychczas wszystkie te tradycyjne, powiedzmy, metody były średnio skuteczne. To, co tak naprawdę działa w moim biznesie, to jest właśnie spotykanie z ludźmi, na przykład na targach, budowanie relacji, przekonywanie jeden na jeden potencjalnego klienta, że warto z nami współpracować. I to jest właśnie największa wartość z wystawienia się na targach, bo obok własnego networkingu to właśnie targi dają teoretycznie największą szansę na to, że można potencjalnego klienta czy partnera biznesowego znaleźć.